Agata i Piotr Rubikowie wiosną podjęli decyzję o wyprowadzce z Polski. Obwieścili tę nowinę 1 kwietnia, przez co wszyscy pomyśleli, że to żart prima aprilisowy. Szybko okazało się, że mówili jak najbardziej poważnie. W lipcu ostatecznie spakowali walizki, wyprzedając wcześniej niepotrzebne rzeczy i ruszyli na podbój USA. Rubikowie od ponad 2 miesięcy mieszkają w Miami. Ich córki chodzą tam już do szkół, a Piotr dzieli swój czas pomiędzy Stany a Polskę, rozwijając karierę na dwóch rynkach. A co z Agatą? Obserwatorzy jej profilu już od dawna zadawali jej pytanie, czy i kiedy zamierza zacząć normalną pracę. Ona zawsze odpowiadała, że jej miejscem pracy jest Instagram. Ostatnio postanowiła zorganizować sesję pytań i odpowiedzi. Również tym razem padło zapytanie o jej zawodowe plany. Jeden z fanów zwrócił się bowiem do Piotra Rubika z pytaniem, że ona się weźmie w końcu za jakąś robotę. Póki co żadne z nich nie odpowiedziało na to nurtujące pytanie, natomiast pod postem rozgorzała dyskusja o tym, czy wypada zadawać takie pytanie i zwłaszcza w takiej formie. Można jednak przypuszczać, że Agata Rubik póki co nie planuje zatrudniać się w żadnym przedsiębiorstwie. Po wyjeździe do Stanów jej konto na Instagramie urosło jeszcze bardziej, przez co z pewnością może liczyć na nowe współprace reklamowe. W serii K padło również pytanie o to, czy Agata i Piotr Rubik planują w przyszłości wrócić do Polski. Oboje zgodnie odpowiedzieli, że jeszcze nie wiedzą, natomiast są niemal pewni, że ich córki, a zwłaszcza starsza, będą chciały studiować w Stanach Zjednoczonych. Z K dowiedzieliśmy się również m.in., że ich pies świetnie zaaklimatyzował się w nowym miejscu oraz że być może Agata zacznie także prowadzić swój profil na Instagramie w języku angielskim. Zobacz też, ale wieści od Rubików po przeprowadzce. A miało być tak fajnie. Rubik przeżyła chwilę grozy w Miami. Znowu żali się na wydarzenia z nowego domu. Agata i Piotr Rubikowie opublikowali pożegnalne zdjęcie.